Mamy tutaj okazję rozmawiać z kontrahentami, którzy interesują się zarówno naszymi inwestycjami, proszą o kontakt z firmami, którymi mogą współpracować bezpośrednio w porcie. Jest to też świetna okazja do zacieśnienia współpracy z, z firmami logistycznymi, które wystawiają się tutaj razem z nami. W tym roku jesteśmy tutaj obecni razem z, z dwiema bardzo dużymi firmami, to jest L K W Walter oraz Terramar.
Jesteśmy obecni na targach razem z Portem Gdynia. Łączą nas stosunki bardzo bliskie. Port Gdynia jest naszym współwłaścicielem, więc jest to zależność kapitałowa. Aktualnie, muszę się pochwalić, otworzyliśmy nasz nowy magazyn w Gdyni, który ma jedenaście tysięcy metrów kwadratowych. Jest to właśnie inwestycja, którą prowadził Port Gdynia.